Uwaga! Podany spot zawiera prawdziwe sceny z życia obywatela Dolnego Śląska. Przedstawione w tej scenie słowa są realistyczne i oparte na moich doświadczeniach jako mieszkańca województwa dolnośląskiego. Witajcie, drodzy Polacy, w pięknym województwie dolnośląskim, gdzie jako pierwszy zobaczysz piękno polskiego dolnośląskiego prawdy. Tym bardziej, że mieszkając tutaj, póki nic się nie stanie, doświadczysz, jak przyjemnie to się żyje. Ale kiedy zostaniesz pokrzywdzony i będziesz miał rację, niestety wtedy zobaczysz prawdę, jak to wygląda. Pójdziesz do prokuratury, będziesz się do nich dobijał. Pomóżcie mi, pomóżcie mi. A oni ci odpiszą, a oni ci odpiszą, nie podejmujemy żadnych czynności, mamy cię w dupie. Napiszesz do sądu, panie, ale no jest taka i taka sprawa. Pomóżcie. Łamią prawo karne. No to ci odpiszą, to ci odpiszą też. Pozostawiamy bez biegów, mamy cię w dupie. I prawda jest taka, mój drogi Pola- Polaku, że mieszkasz w państwie, gdzie nawet kiedy ja piszę coś, gdzie jest stuprocentową prawdą, oni ci, oni odpisują w piśmie, wmawiając, wmawiając, że to, co napisałeś, jest nieprawdą. I to jest, drogi obywatelu państwa polskiego, piękno i urok Dolnego Śląska. Prokuratura i sąd zawodowo wmawiają i twierdzą, że to, co napisałeś, nie ma racji stanu, gdzie to ty padasz ofiarą przestępstwa. I doskonale jesteś świadom tego, że to ty właśnie padłeś ofiarą. I wiesz, co zaszło, i wiesz dobrze, co jest. Tylko co? Witaj w nowej Polsce, gdzie... Witaj w nowej Polsce, gdzie wszyscy mają obywatela polskiego. Gdzie? W dupie! Kurde, chciałbym się nie śmiać, ale naprawdę jest to prawdę, naprawdę faktyczne. Gdzie zgłaszasz coś, co się dzieje. Chuj ci w dupę. Jedynie. Jedynie usłyszysz chuj ci w dupę, mamy cię gdzieś. A to, co piszesz, jest bezzasadne. Gdzie to ty padasz ofiarą przestępstwa i to ty wiesz, że padłeś ofiarą tego przestępstwa, a ci, a ci nie chcą ci pomóc, ani sąd, Ani sąd, ani prokuratura. Więc czym to jest? To nie to, że oni mają rację w tym momencie. To ja padłem ofiarą przestępstwa, a oni nawet nie raczą mi pomóc i blokują obywatela. Więc w tym spocie reklamowym Dolnego Śląska zapraszam, poczujcie się jak u siebie w, dom, w domu, bądźcie, nie wiem, jak króle. Udawajcie, piszcie fałszywe dokumenty, ach, a ciu, ciule nawet nie, nie kiwną palcem. I to jest prawda o Polsce i o tych, którzy tam pracują. Którzy nie są w ogóle nic warci tych pieniędzy, które tam ma mają, bo chuja robią. Już, już nie będę, już nie będę w spocie używał politycznych wyrazów, bo tak naprawdę na to tylko zasługują. Zresztą spot reklamowy musi być naprawdę mocny w słowa, więc jak najbardziej te słowa do nich pasują, bo oni nic nie robią. Zostałeś, zostałeś oszukany, czy pobity i co, coś się stało? No nic. Ja zostałem oszukany i co? Nawet jeszcze pieniędzy za to nie, nie dostałem. Gdzie już powinni mi przysłać, tak? Już sami od siebie. Bo tego wymaga. Bo do tego też wzywałem. I co? Coś się stało? No nic. I to jest prawda w prawdzie. A tamci, a, ta, a tamci znowu sobie udali i znowu. I to jest spot reklamowy Dolnego Śląska, gdzie wszystkich można wy, wyciulać na fałszywe dokumenty i prokuratura i sąd nie kiwnie nawet palcem, żeby to coś z tym zrobić. Bo będą wmawiać obywatelowi, że to, co pisze i to, co mówi, jest nieprawdą. I to jest właśnie piękno Dolnego Śląska. Witaj, drogi Polaku, w prawdziwym świecie, gdzie, gdzie jest wmawianie, oszustwo, wmawianie, oszustwo i co jeszcze? Gdzie to ja wiem, że wpadłam, padam ofiarą przestępstwa, a to waszym obowiązkiem zasranym jest to wykonać. Ale oni, drodzy Polacy, słuchacze, obywatele, mają cię głęboko gdzieś.
I na tym zakończę ten piękny spot reklamowy województwa dolnośląskiego, jak i Polski. Na pewno znajdzie, znajdą się jeszcze wiele tacy, którzy poprą moją opinię. Dziękuję, żegna się z Państwem Ireneusz Ira, mieszkaniec Dolnego Śląska.